Witam. <coughs> Dziś robimy testy udźwigu tego oto maleństwa na łyżce. Na łyżce jest 300 kg. Tu jest tak. 4 worki pszenicy po 50 kg. I tutaj jest 4 worki po 20 kg. Sorry, po 25 kg wylewki samopoziomującej. Także razem jest 300 kg, nie? I powiem wam, że no koła jak koła. Wiadomo, normalnie, nie? 300 kg, nie? I jak jest ustawiony tak, <coughs> bo to im wyżej, tak, im wyżej, no to traci właśnie, widać, że jest siednięty. I jak nacisnę, jak tutaj nacisnę przód, o, patrzcie, co się dzieje, idzie na dół. Tu może będzie lepiej widać, spróbuję tak. O, o kuźwa. O, podnosi. Podnosi dupkę. O. O, podnosi dupkę. Jak naciskam. Także 300 kilo. Wiadomo, że jak ziemi się nasypie, to nie będzie ważyć około 300. Ale test przejedziemy się. Tylko trzeba delikatnie opuszczać, bo O. Jeszcze chwilę do końca. O. Teraz siadło na tym. Na poduchach. I zobaczymy teraz. No, widzicie, teraz jest inaczej jeszcze. O. Teraz siadam cały. I <coughs> a spróbujmy tutaj podnieść. Nie da rady. Podniesiemy kapkę. O. I jedziemy. I do tyłu. Spoko, daje sobie radę. Także jak się jedzie, to czuć te 300 kilo. Na wstecznym pięknie idzie. I do przodu. Czuć, zabójczo czuć, kurde. To jest jednak 300 kilo.
No, także <laughs> fajnie wyglądają worki. A jak tak jest, to nie, ale jak podniosę delikatnie, to już dupę podnosi, nie? To trzeba delikatnie. O. A ciekawe, jakby skręcił. Czy się złoży? A, składa się. Podnosi. Dobra, to tyle z testów. Na razie, cześć.